Okej, cześć, dobry wieczór. Dzisiaj przygotowałem dla Państwa filmik, jak oszczędzić więcej pieniędzy w moim wykonaniu, w moim stylu, jak zaoszczędzić pieniądze. No i dzisiaj opowiem, jak ja to robiłem na przestrzeni ostatnich niecałych 2 lat tutaj w Ameryce. A za przykład podam, cofnijmy się do 2023, to był lipiec, kiedy zacząłem wynajmować mieszkanie razem z żoną za 1500 dolarów miesięcznie plus electricity, no to będzie gdzieś tak 1700 i tak 1700 dolarów i tak żeśmy płacili przez cały rok. Ogólnie to wyszło nam przez cały rok 19 800, no trzeba zaokrąglić do 20 tysięcy dolarów w skali roku, czyli wydałem na sam rent 20 tysięcy dolarów, wynajmując mieszkanie od kogoś. Mianowicie mi się cały czas to nie podobało, bo to co z tego, że byliśmy sami, jak pompa chodziła głośno, było za głośno, było masę ludzi koło nas, także w ogóle mi się to nie podobało, a tylko żeśmy, no jednym słowem, wtopili dużo pieniędzy. Z kolei po roku czasu wpadłem na taki pomysł, że kupię przyczepę kampingową i będę żył w przyczepie kampingowej. Nie da się za darmo, ale niemalże za darmo. Także po prawie roku życia w kamperze wydałem na cały rok życia prawie w kamperze, przepraszam, na cały rok życia w kamperze wydałem 2000 dolarów. Jest różnica? Ja uważam, że jest różnica. Nie dość, że mieszkałem, można powiedzieć, na swoim, zwiedziłem południe Ameryki, czyli począwszy od Waszyngtonu do South Carolina, North Carolina, Georgia i finally Florida. Także muszę powiedzieć, że nie dość, że zwiedziłem, zobaczyłem, to zaoszczędziłem pieniądze i zobaczyłem całkiem inny świat. Także to tak pokrótce, to tak w skrócie, tak to wyglądało. Dzisiaj chciałem Państwu to powiedzieć, przekazać, że warto, że warto i naprawdę się opłaca. Także dzięki za oglądanie, no i subskrybujcie. <laughs>